Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. Pytanie jest świadomość siebie. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Król buław. Co wychodzi naprzeciw? Król mieczy. Wynik, odpowiedź, rada. Wieża. Dołożę kartę. Trójka buław. Dołożę kartę. Pięć mieczy. Dołożę kartę. Dwójka buław. Na spodzie talii jest karta rycerz buław i to może być tło czytania. To jest świadomość. Świadomość błędu. Sedno, król buław. Odwaga i duma. Mamy szansę, aby kogoś zdobyć lub coś, czego pragniemy najbardziej. Przejmujemy inicjatywę. Prosimy lub dajemy pomoc. Sięgamy po radę. Chętnie rozwiązujemy czyjeś problemy, wykorzystując przy tym cały swój urok, cały swój czas, całą swoją namiętność. W miłości nie boimy się żadnego ryzyka. Otaczamy ciepłem i pragniemy się zaopiekować i spełniać czyjeś życzenia. W tle może być zazdrość. Na horyzoncie pojawiło się wyzwanie i podjęliśmy to wyzwanie. Kluczem jest nasze nastawienie. Mamy determinację. Często mówimy coś innego i robimy coś innego. Trzeba zainwestować w swój rozwój. Co wychodzi naprzeciw? Król mieczy. Surowość, nieugiętość. Nie chcemy poddać się zmianie. Mamy problem ze zmianą swojego punktu widzenia. Nawet jeśli jesteśmy w błędzie, to trudno jest nam przyznać się do winy. I z uporem maniaka trzymamy się przy swoim. Zabrakło samodyscypliny i porządku w sprawie. Również jest trudno zapanować nad swoimi emocjami. Zabrakło empatii.
Wynik, odpowiedź, rada, wieża, trójka buław, piątka mieczy i dwójka buław. Często słyszę, że mężczyzna dostaje od losu choć jeden raz kobietę, która nic od niego nie chce, która nic nie żąda, wszystko wybacza, podkłada się jemu. Nie interesuje ją, ile zarabia, jaki ma status społeczny, bo ona jest bidulka i go bardzo kocha. I po czasie traci do niego cierpliwość i od niego odchodzi. Co za ogromna strata. Jaka to jest smutna historia. A ja się pytam, dlaczego byłaś z nim bez odwzajemnionej miłości do ciebie? Dlaczego nic cię nie interesowało? Kim jest? Ile zarabia? Gdzie pracuje? Co robi? Dlaczego nic od niego nie wymagałaś? To jest twoja chora miłość do niego. Bo to nie jest normalne. Trzeba zgłosić się do specjalisty, aby wytłumaczył ci, co to jest miłość i związek. Szczerze mówiąc, to on jest twoją ofiarą w tym dziwnym związku. Ty nie byłaś jego ofiarą. On jest twoją ofiarą. Wpadł w sidła twojej chorej, niedojrzałej miłości do niego. Wpadł w pułapkę toksycznej kobiety, która weszła z nim w związek ze swoimi obciążeniami z domu rodzinnego. Teraz karze go swoim domem rodzinnym, skrzywionym domem rodzinnym i swoją chorą miłością. Ja mocno stawiam na kobiety, ale tutaj aż scyzoryk otwiera się w kieszeni. Zapraszam do kontaktu. Przepracujemy twoją przeszłość. Jest takie powiedzenie. Gdy sypią ci piach w oczy, to pamiętaj, że wiatr jest zmienny. Jeżeli chcesz jak najszybciej zniszczyć swój związek, to zachowuj się tak. Po pierwsze, zamykaj się w sobie. Porównuj swoją stronę przeciwną z innymi osobami. Mów, że tamte osoby radzą sobie lepiej, są lepsze. Oczekuj, że strona przeciwna zmieni się dla twojego dobra. Ignoruj ją. A jak będzie mówić, co jest dla niej, dla niego najważniejsze, to zbagatelizuj i powiedz jej, że przesadza. Dlaczego dajesz się tak pomiatać? Dlaczego do niego wydzwaniasz? Nieważne, że on coś potrzebuje. To on powinien do ciebie wydzwaniać. Godzisz się na różne zachowania, które nie są w zgodzie z tobą, ale nie chcesz go stracić. Nie chcesz, aby cię odrzucił. Obniżasz swoje standardy. Nie szanujesz siebie. Jesteś kobietą, która się narzuca. Jesteś kobietą na gwizdek. Jesteś jak piesek francuski. Jesteś psem, którego można zbić. On i tak wróci do właściciela. Jeżeli zachowujesz się tak, jak to wszystko pisałam, to on cię nie chce, nie kocha, ale weźmie to, co jemu dasz. Poznaj swoją wartość. Poznaj kogoś wartościowego. Nigdy, przenigdy nie bądź dla niego kopią zapasową, numerem 2, opcją, produktem czy planem B. Poznaj siebie. I tego Ci życzę. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość, Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.